A więc witam Was ponownie w Genshinie. Robimy jeszcze kolejnego Wisha. Tym razem mamy nowy banner, oczywiście przybył do nas Lives in the Wind Kazedehara Kazuha. A więc koleś, jednoręczny miecz Wind. Oczywiście w tym banerze też mamy Bennetta, Razora i Rosarię. No i zobaczymy sobie, jak nam się uda tym razem losować. Zobaczymy. Tylko tak mam przygotowane programy. Oczywiście też jest baner z jego specjalną bronią, też i inne bronie dodatkowe. No i oczywiście standardowy Wish, który też będziemy próbować. Ja zacznę sobie od standardowego Wisha, dzięki temu będziemy mogli zdobyć trochę tych kamyczków, które będę mógł kupować na ten limit. Więc zaraz spróbujemy oczywiście. Trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że żółte wyjdą. Jakieś ciekawe rzeczy. Jakaś postać, może jakieś konstelacje, byle tylko pięciogwiazdkowe, złote, jak zawsze. No, byle tylko nie był baner tylko z bronią. Więc dobra, lecimy sobie 10 pól. Okej, fioletowe. Oczywiście tutaj broń oczywiście na pożeranie. Okej. <laughs> Noel wyszła mi. Będzie konstelacja. Też wolałem jakąś inną postać niż tylko Noel, bo zbytnio Noel nie gram. Ale no, cóż, 135 master zawsze coś. Jeszcze włączę sobie shopa. I to sobie kupię. Okay, stać mnie na dwa. <laughs> No dobrze, zawsze coś. Zawsze to trochę zmniejszenie. Oczywiście ostatnio też mieliśmy do dyspozycji parę fioletowych postaci, w tym właśnie Klee. A potem mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Czyli na dziewiątym pity jestem. Praktycznie całkowicie reset. Miałem Klee wcześniej na Klee banerze, więc limit postać zbytnio nie będzie możliwa, ale kto wie. Więc dobra, trzymamy kciuki, wszystkie nogi, ręce i w ogóle uszami klaskamy, więc <laughs> lecimy sobie trochę zmniejszone, więc będę mógł wylosować dwa razy. Fioletowe. Ok, czyli 19 pól. Zobaczymy, mam nadzieję, że coś fajnego dostanę, jakąś postać.
Fioletową. O, okej. <laughs> Okay. Zaraz mam większego Razora. Konstelację, prawdę mówiąc. A, trochę tak ubogo, trochę, bo tylko Razor. No, niefajne, zważywszy na to, że tak trochę wydajemy tej forsy. Dobra, mamy możliwość kupienia kolejnych kulek. No, jedną kulkę. <laughs> Chociaż jakbym pewnie losował tutaj jeszcze tutaj te kulki, co mam. Jednego wisha. Jeden kul oczywiście nic ciekawego. Broń P. Broń P. I broń B. Otóż, co by tam można było wylosować, nie? <laughs> Okej, możemy sobie kolejne kupić. Jeszcze jednego. Jeszcze jedną kulkę mamy. 280. To idziemy, trzymaj kciuki. Jeden fioletowy. Aha. Czyli nic ciekawego. Nie wywalą mi te PT 20. Trochę przykro. Zużyliśmy dużo prigemów na to, żeby dostać znowu Raiza. <laughs> Czekaj, czekaj, to w końcu co ja mam? Nie! What the hell? <laughs> Co jest grane z tym Razorem? 3 razy Razor! Ja już mam C6 jego. <laughs> Come on. Ile można Razora dostać? Co, druga Barbara teraz ma być? Przekleństwo? Dwa Razory, jeez. No, na pewno będę już konstelację szóstkę normalnie. Ale w to... Teraz można kupić jeszcze jedno. Tak. Aha. Też kulkę mogę kupić. No i mamy. Możemy pociągnąć jednego wisha, takiego wiesz, no, takiego byle jakiego. Mogę zrobić broń głupią. O. A więc przynajmniej tak wygląda mój pool, jeśli chodzi o nowy banner. Same Razory, 3 Razory dostaliśmy. I Noel. Trochę ubogo. Prawdę mówiąc, wolałem albo Bennett, albo Rozara. Tych. No, Rozary. Same Bennety. <laughs> No, ale przynajmniej tak przyczyniło się moje pool. Mam nadzieję, że wam będziecie mieć lepszy pool i będziecie mieć więcej szczęścia dzisiaj. No ale cóż, najwidoczniej trzeba masterować Razora teraz. <laughs> No i co, więc życzę wam też dobrego poolów. Na razie.